Wczoraj otrzymałem pismo z, Narodow- z Wojewódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia z Poznania z informacją, że wyrażają zgodę na funkcjonowanie nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej we Wronkach. W związku z tym, w wyniku tak dobrej wiadomości dla mieszkańców Wronek i okolic, poprosiłem też w tym samym dniu pana burmistrza Wronek o przygotowanie lokalu, ponieważ widziałem pismo skierowane przez burmistrza Wronek do pana starosty powiatowego, powiatowego pana Józefa Kwaśniewicza, że ze swojej strony przygotuje kompleks pomieszczeń dla funkcjonowania tej wieczorynki. Myślę teraz, że, że kiedy, ta wieczor- kiedy ten kompleks pomieszczeń zostanie przygotowany, wieczorynka będzie mogła spokojnie ruszyć. Pewnie nie będzie to w ciągu miesiąca, dwóch, bo trzeba będzie spełnić wymogi stacji sanitarno-epidemiologicznej, ale pierwszy tak bardzo poważny krok się skończył i ruszamy dalej.